Witam Cię serdecznie, Tomek Damian z tej strony. Dzisiaj chciałbym Ci pokazać, jak wykupić domenę. Domenę internetową, która służy nam do wielu celów, na przykład do bloga, czy do założenia strony przechwytującej, czy do założenia sklepu internetowego. Ja osobiście kupuję domeny na takim portalu, który się nazywa nazwa.pl i moją nazwą, którą chciałbym wykupić, dzisiaj właśnie będę robił webinar o godzinie 20 na temat copywritingu i wymyśliłem sobie nazwę taką jak Master Copy. W tym celu wpisuję sobie w pasek tutaj wyszukiwań, czy taka domena w ogóle jest wolna w panelu nazwy.pl. Sprawdzam, klikam sobie Master Copy i taka domena jest wolna. Proszę zobaczyć, mastercopy.pl jest wolna. Przy okazji dodam tylko, że jeżeli wykupuję domeny w Polsce, no to oczywiście mają rozszerzenie .pl. Nie kombinujemy tutaj z jakimś rozszerzeniem com.pl lub com, ponieważ w Polsce domeny większość osób wpisuje z tym rozszerzeniem .pl, więc ja sobie wykupię taką domenę. To jest bardzo, bardzo prosta sprawa. Zaznaczam sobie tutaj symbolem takiego ptaszka przy domenie i poniżej tych domen, poniżej wyników wyszukiwania, poniżej tych nazw właśnie, które sobie wybraliśmy, klikam dodaj do koszyka. Tu oczywiście trzeba być albo zarejestrowanym już w nazwa.pl, albo po prostu założyć konto. To się bardzo prosto robi, wystarczy wejść w rejestrację i po prostu to nasze dane wprowadzić i utworzymy sobie konto. Ja kliknąłem zamówienie, proszę, tu wyskoczył mój taki sygnał, żebym się zalogował do panelu klienta. Ja tutaj już mam konto, login, hasło mam, więc sobie zatwierdzam. Natomiast jeżeli ktoś jeszcze nie ma konta, to poniżej tutaj jest taki przycisk rejestracja, wystarczy tam wejść, zarejestrować się. To jest naprawdę bardzo prosta sprawa, więc tutaj nie ma czego omawiać po prostu podczas takiego tutoriala. Wystarczy wpisać swoje dane, przyjdzie nam mail potwierdzający do naszej skrzynki pocztowej i będziemy mogli sobie korzystać z panelu nazwa.pl. Ja zatwierdzam sobie mój login i hasło, które tutaj automatycznie mi się wpisuje. Proszę, ta domena będzie mnie kosztować w pierwszym roku 9,90 zł plus VAT, więc to wychodzi około 12-13 zł. Pod spodem trzeba tylko kliknąć, że zapoznałem i akceptuję regulamin i klikam zamów, zielony klawisz pod spodem i to wszystko. Praktycznie w tym momencie już moja domena została wykupiona. Jeszcze tylko kwestia opłacenia, czyli znaczy domena została zarezerwowana na moje dane, kwestia opłacenia domeny. Wchodzę sobie w swój bank, który tutaj wyświetlają się banki, które mamy dostępne, którym możemy zrobić opłatę automatycznie. Klikam pod spodem zielony klawisz opłać i Po naciśnięciu wykonaj mTransfer przekieruje mnie do panelu mojego banku. Tutaj automatycznie się zalogowałem do swojego banku. Klikam dalej. Przyjdzie mi za chwilę hasło SMS-owe z mojego banku. Oczywiście każdy może mieć w różnych bankach różne powiadomienia. Natomiast ja akurat tutaj powiadomienie hasłem dostałem. Wpisuję sobie jednorazowy klucz, który muszę wpisać, aby zatwierdzić tą transakcję. Klikam zatwierdź w swoim banku, to jest mBank akurat. I to wszystko. I praktycznie już w tym momencie mam wykupioną domenę. Czyli w tym momencie mogę już konfigurować domenę do tego, aby już korzystać sobie z jej dobrodziejstw, czyli albo założyć na niej bloga, albo założyć forum, stronę przechwytującą, cokolwiek byśmy chcieli zrobić. Ja akurat będę do tego robił stronę sprzedażową na tej domenie. Później w następnych wideo powiem, jak się podpina taką domenę, żeby zrobić z niej bloga. I tutaj wyskoczyło mi hasło, że przelew mTransfer został wykonany i dziękujemy za dokonanie płatności. I to wszystko, co potrzebujemy wiedzieć na temat wykupowania domeny. W następnych filmach pokażę, jak się konfiguruje taką domenę, aby założyć bloga lub stronę internetową inną. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia Ci życzę i do usłyszenia w następnej lekcji. Hej!